Dzisiaj przeprowadzę wywiad z Bili Eljasz Izajasz Mojżesz, tegoroczną maturzystką. Hejka Billy.
Siema, a znowu się spotykamy, Dziunia.
Też się cieszę, że znowu mogę ciebie gościć i w ogóle co się stało, że podchodzisz już drugi raz do matury, ty kochaniutka?
Zjebałam.
Ale jak to? Czemu zjebałaś zeszłoroczną maturę?
No zjebałam. Na angielskim zamiast pisać list do psiapsi z zagranicy po angielsku pisałam po polsku, tak z przyzwyczajenia.
Ale misiu pysiu, przecież każdy wie, że na maturze z angielskiego pisze się listy czy wypracowania po angielsku. W ogóle to tak jakby psia psi z zagranicy nagle do ciebie pisała po chińsku. Wtedy byś się zastanawiała, o chuj jej chodzi, przecież ona zna angielski, a mieszka w Hiszpanii i pisze do mnie po chińsku i ja już bym się zastanawiała, czy to ja jestem pierdolnięta, czy to ona jest jakaś niedojebana. Może ona chce zrobić na mnie jakiegoś pranka i daje mi jakieś rebusy do rozszyfrowania czy coś, więc moje pytania: jak mogłaś zapomnieć angielskiego i pisać list po polsku?
Skończyłaś? Szanownie kurwa dziękuję. Dałaś mi takie kazanie jak ksiądz w kościole stara i posłodziłaś mi tymi misiami pysiami, że aż mi cukier jebnął poza skalę. Ale wracając do temata przewodniego, więc tudzież rzecz biorąc, jako że jestem rodowitą amerykańską Polką, postanowiłam sama zrobić pranka niczym z Akademii Cheetosa na egzaminatorach z CKE i napisać message do psiapsi po polsku. To już by był jej problem, jakby do mnie napisała po chińsku, jak mieszka w Hiszpanii. Ja rozszyfrowywać nie będę tego pisania domkami czy innymi krzaczkami. W sumie miałam total wyjebongo, jak już napisałam pierwszą literę w liście, że to będzie po polsku.
Dobra, wróćmy do pytań. Jak ci poszedł dzisiejszy język polski? Do czego odniosłaś się w wypracowaniu na końcu arkusza egzaminacyjnego, Niunia?
Stara prukwo za tą niunię to ci zaraz jebnę z tego mikrofona, że echo poleci na całą salę. A więc tudzież rzecz biorąc podsumowując, oczywiście się odniosłam do laleczki laluni lalala laluni, ale pewnie coś zjebałam, bo napisałam, że lalkę napisał Mickiewicz, a nie Słowacki czy inny Dostojewski. Ja to czuję w kościach i szpiku kostnym. Odniosłam się też do siarkowych syrenek, bo tematem rozpraweczki była ambicja i coś o dążeniu do celu. A siarkowe syrenki były ambitne i dążyły do zajebania Samanty i wodnego dilda, którym sterowała Samantha, i się im udało. Pamiętam, że w zeszłorocznej i 2 lata temu też się odniosłam do siarkowych syrenek i zjebałam, ale tym razem nie ma chuja we wsi, żeby mi tego nie zaliczyli. Słyszałam też, że większość ludzi odniosła się do Hot 16 Challenge od Wersow, a ja takie wyfy ludzie only siarkowe syrenki bitches.
Dobra, ogarnę się z tą niunią, dziunią czy misiunią. Kochanieńka, słuchaj. Jutro matematysia. Stresujesz się nią, bo 2 lata temu podczas mojego wywiada mówiłaś, że mega się stresujesz i ci się pierdolną te kosinusy, strinusy, piedusy. Nadal się modlisz do świętego Matemaksa?
Czekaj, co kurwa? Jutro Mathematics jest?
No jutro jest matma, co ty z księżyca spadłaś?
Och uj, ja myślałam, że jutro jest moja rozszerzona plastyka, a tu nagle z matematyką wyskakujesz jak Filip z konopi indyjskiej stara. Teraz to już zupełnie jestem osrana. Ty opowiem ci dowcip, jebie te matury, nie podchodzę do nich ha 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 ha, chuj z tym kurwa, człowiek bez matury też człowiek bitch.
Ale Bili, to jest twoja ostatnia szansa.
Nie mów mi, co mam robić, raszplo. Sama wiem, co dla mnie dobre, a co złe. Wypierdalaj z mojego życia. Kończmy tego wywiada, pierdolę te matury. Nawet na Angola nie pójdę, bo znowu napiszę jakiś list po polsku zamiast po anglosku czy innym walijsku.
O mój Boże, liściasty Bili, aż się popłakałam.
Nie łudź się, stara, płaczem nie wzbudzisz we mnie litości i tak nie pójdę na te matury.